Siemaneczko, z tej strony Krysto, a to jest kolejny odcinek z GTA San Andreas. I dzisiaj robimy misję u oczywiście Rydera. Przed tym oczywiście nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz suba poniżej. A ja już bez zbędnego gadania przechodzę do odpalania misji. Aha. Wróć między 12 a 20. No to jednak robimy u Sweeta, jednak nie zrobimy u Rydera. Jeżeli będą przestery na odcinku, to was przepraszam, ale nie wiem, jak mam teraz ten mikrofon ustawić tak, żeby było słychać grę i mnie, a żeby gra nie była za głośno oraz ja nie był za cicho, więc jeżeli będą czasem przestery, to was za to przepraszam, ale nie wiem, jak to mam dokładnie ustawić. Jeszcze się pobawię tym i w ogóle. Więc przechodzimy.
Sweet! Smoke! Shit, where all the homies at? Fuck they at? Damn.
Zniknęli.
Fuck it. Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, word out on the street, and the boys don't like it.
O!
I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here. Pronto.
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drop our image and get heated.
Sweet popadł w tarapaty. A, zdrajcy! O! Zdrajcy są w naszym gangu. No o tym to nie wiedziałem. Chwilka. Jakieś auto muszę załatwić. Dobra, to auto wezmę. Ci ziomale, jak nie będą we mnie strzelać, to oni są git. Jeżeli będą we mnie strzelać, a raczej w CJ'a. No. Dobra, ja już jestem na tym momencie. I wiecie, co wam powiem? Jeżeli ja sobie o tako gram na przykład po odcinku, żeby zobaczyć, czy wywala, to ja sobie biegam, tak jeżdżę, uciekam przed policją, strzelam się z policją, czy coś tego typu, to mi nie wywala.
Don't try to be no hero.
Dopiero kiedy rozpoczynam misję i albo podczas cutscenki, albo po cutscence mi wywala. Nie wiem, czym to jest spowodowane. Wydaje mi się, że to jest spowodowane albo programem... Nie, programem do nagrywania nie, bo w sumie po nagrywkach grałem, więc nie. Albo moimi shaderami, albo po prostu grafiką na...
Mind the civilians, CJ.
tymi modyfikacją na... Chwilkę, zaraz zakończę, tylko tych frajerów tu rozwalę. No ty chyba sobie żartujesz, typie, no... No nie, no ty chyba sobie jaja robisz, to... No ty chyba... Nie, ja nie... To są żarty, prawda? Aha, i teraz będę czekał nie wiadomo ile. Przepraszam was za przestery, jeżeli krzyczałem.
To teraz trochę sobie poczekamy. Dobra, jeżeli teraz mnie zabije jakiś głupi NPC, to ja nie wiem, to ja normalnie zakończę odcinek. To będzie najkrótszy odcinek na moim kanale. Z GTA, z serii GTA San Andreas. Ja przysięgam, ja po tym odcinku, albo w sumie po kilku innych odcinkach, jak naprawdę będzie mi bardzo często wywalać, to usunę jednego moda, czy tam dwa graficznego. Przez co po prostu nie będzie mi już najprawdopodobniej oczywiście wywalać. Usunę ten mod, bo mam modyfikację na shadery, czy mam modyfikację na HD. Jakby modyfikacja się nazywa CJ HD czy coś tego typu, że po prostu CJ wygląda lepiej. I modyfikacje na shadery typu tekstury wysokiej rozdzielczości i tak dalej. Dzwoń telefon, odbierzmy. Czy się odbierało?
That's my brother. Get a car, we'll meet you out front.
Dobra, to mam właśnie shadery, poprawioną grafikę, tekstury i tak dalej.
Your mama must be proud of your driving, fool.
Anti-aliasing nawet mam. MSA razy 8 i najprawdopodobniej przez to może wywalać, albo przez HD.
Seville family on our case, nigga.
Zaraz dokończę, jeżeli chodzi o jeszcze moje modyfikacje, bo to są dwa mody dodawające właśnie poprawę graficzną.
Don't worry, girl. I don't drive as bad as CJ. Always crashing, CJ. She got a sister, CJ. You want her number?
Nie wiem, czy ja mam tak słuchawki głośno ustawione, czy gra jest aż tak głośna, ale mnie uszy bolą.
Crazy, bro. We gotta bring the families back together.
Nie słyszę, jak sam gadam, więc przez to mogą być przestery. Ten odcinek jest strasznie dzisiaj tego sfailowany, jakby failuje w grze, wywala mi GTA i jeszcze mogą być przestery.
CJ, you asshole.
Same problemy techniczne.
I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the families. You did good back there.
Hey, I'm a Johnson boy.
Czekajcie, ściszę sobie słuchawki.
Hey, I got unfinished business. Big love.
No, powinno być lepiej. Ukończyliśmy misję i ja biegnę jak najszybciej zapisać grę, bo zaraz mi wywali jak nic. Zaraz mi wywali jak nic. Dobra, nie wywaliło na szczęście. Uff. Między 12 a 20 mamy przyjść do Rydera, więc jeszcze trochę to potrwa. Przez to możemy pójść na siłkę. Dobra, dokończając. Shadery na tekstury, anti-aliasing itd. A mam jeszcze dodaną właśnie HD, czyli HD CJ lub... Nie, dobrze mówię, HD CJ, a w tej modyfikacji jeszcze jest HD ekran wczytywania. Bo ten, kto gra bez modyfikacji, to wie, że to wszystko jest takie rozmazane, takie stare właśnie, brzydkie. A ja mam właśnie to poprawione, żeby wyglądało ładnie, żeby oczy po prostu nie bolały. To tak, Enter i bierzemy 40.
No i jak dobrze wiemy, będzie teraz timelapse.
Yeah.
I'm gonna beat you silly.
No dobra. Ja już jakby limit mój się wyczerpał.
Only one of us
Jeżeli będę oczywiście, wiecie, będę robił takie <clears throat> czy coś tego typu, to wiedzcie, że mój głos jest dzisiaj zdarty, ponieważ to jest trzeci odcinek, który nagrywam na zapas, ponieważ jadę na wakacje, a chcę, żeby po prostu odcinki się pojawiały. I CJ wyszedł i wszedł. Ej, co jest? Halo? Chwilka. Gościu.
Yo, you want to learn some new moves?
I ain't pulling any punches.
Jest. O, dobra. O, dostajesz w pyrę, gościu. O ty.
Put a little effort
Ile ty masz HP jeszcze? A, dużo, dobra. Nie chcę ostrzeliwać głowy, bo nie wiem, czy się zakończy to źle, czy nie. Ale gościu dostaje na pyrę i tyle. Dobra, trochę to potrwa, więc... Kolejny timelapse.
out the damn way.
O ty frajerze, ty! O, ale frajer! Ale frajer! O ty kur... Nie, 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 zostaw, zostaw mnie, ty frajerze, ale ty Nie, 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 skończyło się, skończyło się, gość. A, nie mam broni żadnej. Nie, skończyło się, tak na pyrę mi będziesz dawał. O ty gościu, chciałem tu timelapse był. To znaczy był timelapse, ale przez chwilę. O, ale dostajesz na pyrę.
Yo, pay attention and you might learn something. Yo, charge in and batter your opponent.
To wiadomo.
Make sure your opponent is down and out. Never give your opponent time to recover.
Nie lubię Entera klikać. Jakby jest za daleko od mojej myszki, więc... Tylko jakby mi na rękę to nie idzie. Proszę, wyjdź. Błagam, wyjdź. Nie wchodź. Nie, co...
Don't make me mad.
Nie, ja nie wiem, jak ja mam stąd wyjść. Błagam cię, nie... O, jest, dobro, naprawiłem. Już się wystraszyłem, że będę musiał grę resetować.
My bad, homie.
Ale dostał. W ogóle jaka chrypa mi wleciała.
Jakby wy możecie słyszeć to przez stery, ale nie będzie u was to głośno, bo ja ustawiłem <laughs> limit. Ja się czasem mogę wydzierać po prostu, przez to, że moje słuchawki tak wygłuszają, że ja słyszę siebie bardzo cicho, a gdy patrzę na mój program do nagrywania, to dochodzi do czerwonej kreski, więc jest chyba głośno. Tam do Rydera to jeszcze trochę będzie. Dobra, to chyba Rydera zrobię w następnym odcinku, bo widzę, że z czasem coś w GTA nie wyrabiamy się. Cesar Valpando.
I'm tired of you not listening to me, girl.
And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I want to see.
It just ain't right you seeing some cholo motherfucker.
Oh, what? A no good, narrow-minded hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Senseless killing right, but a boyfriend from the South Side wrong?
Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl.
His name ain't Hernandez.
Well, Leroy Lopez then.
Or Lopez either, you racist fuck. That ain't how moms raised us.
I ain't racist, I just know how they feel about you. And look at you. You dress like a hooker.
Oh, and I guess you two would know what a hooker looked like, huh?
You say it like it's a bad thing.
Shut up, Carl.
Shut up, Carl.
I'm just trying to protect you.
For what? So I can date one of your mindless friends? I don't think so.
Don't say a word, Carl. Just follow your sister before you see another dead sibling. Then you know exactly what my problem is. She's meeting him at some cholo car club.
Jedź do warsztatu Willfield. Spoko, ale tutaj mi wywali, jasne. Dobra, już jestem w misji, którą mnie wywaliło. Nie zapisała mi się siłownia. Przez co po odcinku po prostu postaram się zrobić to samo, co zrobiłem na odcinku.
Hey, I'm just a street criminal.
Więc tak, kradniemy auto i mam nadzieję, że mi teraz nie wywali.
What can I say?
Okej. Ja mówię, ja będę musiał coś z tym GTA zrobić, bo tak to nie może być, że mi wywala podczas rozpoczynania misji jakiejś. Dobra, to tak, najpierw zanim dojadę na znacznik, to muszę się oczywiście zderzyć z pierwszym lepszym słupem. Albo betonem. Aha, to chyba jest misja, gdzie będę się ścigał. Coś kojarzę. Tak. Jak mnie wywali podczas ścigania się, a ja nie zapiszę gry, no to się zdenerwuję trochę.
So you must be Sweet's bro, huh? He phoned ahead, said you might be looking for a car that bounces. Well, I owe him big from way back, so here, this should do the trick.
A nie, to nie chyba to. A nie, to nie jest ściganie się.
Custom springs should see you hopping all the way home.
To jest chyba taniec tych aut.
Try her out. Very popular with Essays. They compete in these things. You can usually find them over by Unity Station. If you ever want to mod your ride, come back anytime, man.
To czyli są Ballasi Esej. Esej to są ci Meksykaninie, nie wiem jak się mówi. Panie montażysto, oczywiście pokaż, jak poprawnie się wypowiada. Odmienia się Meksykanina. Czy tam ludzie z Meksykanu po prostu. Z Meksyka, co ja gadam z Meksykanu? Co ja powiedziałem <laughs> przed chwilą? Z Meksyka oczywiście. A ja tutaj nie chcę malować auta. Czy muszę? Nie, jedź po prostu na spotkanie lowriderów, spoko. Ja kiedyś to nazywałem lowridery, co nie? Kiedyś się zaczynało z GTA San Andreas, to zawsze słówka te angielskie były mylone. Ale w końcu oczywiście z wiekiem czasu się człowiek nauczył tego wszystkiego. Jak się wypowiada poprawnie i tak dalej, dane słowa angielskie. Ale teraz to dojedźmy tam, więc wydaje mi się, że jak to będzie daleko, to będzie timelapse. No, będzie timelapse, bo już widzę, gdzie to jest. Dobra, oczywiście nie umiem jeździć, ale jesteśmy na spotkaniu i... Czym się skakało? Czy numlockiem, czy numeryczną, czy tą normalną? Kurczę, nie pamiętam. Chyba numeryczną, to sobie już przygotuję. Będzie trochę problematyczne,
You think you can lowride? Well, let's see what you can do.
bo mi zasłania mikrofon, klawiaturę.
Great.
Dobra, na maksa dajemy, najwyżej przegram tysiaka.
Yeah, that's total bullshit.
Start. Błagam, aby mi pokazali czym, bo ja nie chcę przegrać. Ta numeryczna jest strasznie pechowa, bo one mają tak dziwnie porozkładane te strzałki. Co? Czytałem. A dobra, numeryczna, okej. To lewo. <clears throat> Prawo. Lewo. Prawo. Źle? No nie, mówiłem o tym. To trochę potrwa, więc będzie timelapse.
No nie gadajcie, że ja to przegrałem. Przegrałem, to tysiaka przegrałem. No nie wierzę w to.
Maybe hopping is just for essays.
No nie, bo ja no, na numerycznej nie umiem. Korzystać z numerycznej, no nie. No nie, przegrałem. Dobra, widzimy się, jak to wygram. Gra 2000 wygrałem, no. To jest dopiero kasa. Nie pytajcie, skąd wziąłem 1000. Wcale nie wczytałem gry. W ogóle. <laughs> Dobra, ale <clears throat> ten odcinek jest dzisiaj tragiczny. Tyle faili było, że po prostu za dużo, o tak powiem. O jeden fail za dużo.
I jeszcze balasi we mnie strzelają. No tak, jasne. No, jeszcze niech mi się fura zapali. Ej, ale tak się fajnie driftuje. O kurde. Ej, polecam. Naprawdę. Ale czekajcie. Ej. Dobra, dopóki nie przewalę w jakiś słup, to fajnie się jeździ z takimi oponami przebitymi. Ale koła to tak śmiesznie tego drgają, tak się bagują śmiesznie, ale jeździ się fajnie. Z tego co ja zauważyłem, to wyszedł mod graficzny na poprawę grafiki do właśnie... Mod graficzny na poprawę grafiki. Jasne. Po prostu wyszła modyfikacja, która daje tak jakby remastered, w cudzysłowie wzięty, GTA San Andreas. Coś co on ma do powiedzenia Sweet.
Hey, who is this?
What's up, homie? It's Cesar Villalpando, cabrón.
A nie, Cezar.
¿Qué onda?
You seen Kendl?
Yeah, she's around, pero mira, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So,
Yeah, I guess. Where we going with this?
well, you want to make something, a little money?
Does the Pope shit in the woods?
A, dobra.
I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing.
You talking illegal street racing? Hell yeah.
No hoopties, homes, just lowriders. Nice ones. It gotta be nice or you don't get in, eh?
Okay, I'm in. When and where?
Drop by the spot in El Corona. I'll take you to the meet. Vouch for you. These guys get very nervous with the new racers, eh?
El Corona, o nie! Aha, to będzie ta misja, przy której będę się denerwował, bo będzie mi najprawdopodobniej wywalać podczas jazdy. Zapiszę sobie na szybko grę, żeby nie było. Żeby mi znowu nie wywaliło oczywiście, żebym nie musiał robić tej samej misji od nowa i żebym nie przegrywał z 1000 razy. Ale tak, dziękuję wam już za oglądanie. Nie zapomnijcie oczywiście o subie i łapce w górze, dobrze powiedziałem. Czyli tak jak mówiłem na początku. To jeszcze z wami żegnam i cześć!
Woke up, told myself to push and never stop. I've been stressed out, watching both these hands around the clock. With my eyes wide, trying to get the panorama shot. Whole world getting blurry to me, answers getting lost.